Nie będziemy dokonywać wielkich reform dotyczących struktury, ale chcemy wprowadzić nowe podstawy programowe zbudowane w oparciu o nową sylwetkę absolwenta wypracowaną przez Instytut Badań Edukacyjnych, tak żeby ludzie, których będziemy wypuszczać w tym 38 roku, bo mniej więcej wtedy po 12-letniej edukacji będą kończyć uczniowie, którzy będą zaczynać w roku 26, byli lepiej przygotowani do życia w XXI wieku. Żeby poza umiejętnościami cyfrowymi, które są oczywiste, mieli empatię, umiejętność pracy w grupie, potrafili wykorzystywać wiedzę, której się uczą w szkole, potrafili być również odporni na to, co powiedzieliśmy, czyli na możliwość porażki, żeby uczyli się całe życie i żeby czerpali radość z tej nauki całe życie, ponieważ zmienia się rynek pracy, zmienia się rzeczywistość, w której żyją.
A te twarde kompetencje biznesowe, na jakim etapie edukacji one powinny być wprowadzane?
Już w tej chwili zmienił się przedmiot, jest taki przedmiot, który się nazywa biznes i zarządzanie, który część tych kompetencji daje uczniom. On jest uczony w liceum. Będzie też przedmiotem, który będzie przedmiotem maturalnym już od roku 26-27, od tego roku szkolnego.
Wspomniała Pani podczas swojego przemówienia na sali, że szkoła musi też przejść pewną cyfrową transformację. Na czym ona będzie polegała tak konkretnie? Co się zmieni?
Przede wszystkim musimy zbudować politykę cyfrowej transformacji edukacji. Dokument, który jest kamieniem milowym w ramach KPO i który powinien powstać już w roku 2022, ale nie powstał. Nie powstał też w roku 2023 i praktycznie w tej chwili tworzymy go od początku, bo ten projekt, który powstał za czasów naszych poprzedników, nawet wzbudzał kontrowersje wewnątrz Ministerstwa Edukacji Narodowej, a co dopiero mówimy o interesariuszach zewnętrznych. W związku z tym musimy zbudować strategię, która pokaże, w jakim kierunku zmierzamy. Musimy też wyciągać wnioski z tego, co się dzieje w innych krajach. Na przykład to, że Szwecja odchodzi od nauczania cyfrowego najmłodszych dzieci, czyli tych do 5 roku życia. To, że musimy zdawać sobie sprawę, że świat cyfrowy jest też zagrożeniem, czyli to, że musimy zabezpieczyć uczniów przed tym wszystkim, co jest groźne w wirtualnym świecie. Od hejtu, od kwestii związanych z tym, że jest tam mnóstwo fake newsów. To wszystko też jest elementem cyfrowej transformacji. Wreszcie znaleźć balans między tym, co jest sprzętem, a co jest wiedzą. Wiedzą uczniów i wiedzą nauczycieli.
No tak, bo jak powiedziała Pani o walce z hejtem i o zabezpieczaniu uczniów przed zagrożeniami w internecie, wyobraziłem sobie klasę z tablicą, kredą i w zasadzie kartkówką. Jak pogodzić te dwie rzeczy ze szkołą, która jest jakby nie było niedofinansowana?
Już w tej chwili mamy do czynienia z sytuacją, w której w większości szkół jest aktywna tablica. W większości szkół oczywiście jest, we wszystkich szkołach są pracownie informatyczne. Natomiast w tej chwili jeszcze trzeba pomyśleć, w jaki sposób na przykład ten sprzęt mobilny, z którego korzystają uczniowie, wpleść w szkolną edukację. Bardzo wiele informacji możemy zdobywać w internecie. Ważne jest to, żebyśmy wiedzieli, jak zdobywać je mądrze i z jakich źródeł realnie czerpać to, co jest wiedzą, a w jakich miejscach znajdziemy tylko coś, co jest czyimś przypuszczeniem, fake newsem i co wiedzą nie jest.
No to w jakim horyzoncie czasowym możemy się w takim razie takiego dokumentu spodziewać?
W ciągu pół roku. Liczymy, że dokument, który jest tą strategią cyfrową, czyli polityką cyfrowej transformacji edukacji, powstanie do końca czerwca tego roku.